Jeśli korzystacie z drukarki laserowej w domu lub w biurze, to na pewno wiecie, że do drukowania potrzebny jest toner. Ale czy wiecie, że oprócz tonera drukarka laserowa ma jeszcze jeden kluczowy element, który też czasem wymaga wymiany? Dokładnie tak. Chodzi o bęben do drukarki, który dokładnie opisywałem już w jednym z poprzednich odcinków. Tu Przemek z DrTusz i dzisiaj postaram się wyjaśnić, czym różni się od tonera i dlaczego oba te elementy są tak istotne dla jakości druku. Zapraszam do oglądania. Czym właściwie są toner i bęben? Oba te elementy pełnią kluczową rolę w drukarkach laserowych i to właśnie dzięki ich współpracy drukarka może tworzyć wyraźne, trwałe wydruki na papierze. Zacznijmy od tonera. Najprościej mówiąc, toner to drobny proszek, który zawiera pigment potrzebny do druku. Gdy drukarka otrzymuje sygnał do rozpoczęcia wydruku, toner jest podgrzewany, a następnie nanoszony na papier, tworząc obraz lub tekst, który chcemy uzyskać. A czym jest bęben? Bęben, często nazywany bęben, bębnem światłoczułym, to wałek pokryty specjalnym materiałem, na przykład selenem, który reaguje na światło. W procesie drukowania laser oświetla powierzchnię bębna, tworząc na niej obraz elektrostatyczny. Toner przyczepia się do tych naświetlonych miejsc, a potem zostaje przeniesiony na papier, tworząc finalny wydruk. Jeśli zastanawiacie się, jak wyglądają te elementy, to bęben zazwyczaj długi, cylindryczny wałek w kolorze zielonym lub niebieskim umieszczony w ochronnej obudowie, która zabezpiecza jego delikatną powierzchnię. Toner natomiast przypomina kasetę, wewnątrz której znajduje się specjalny mechanizm precyzyjnie dozujący proszek podczas druku. Dodatkowo kaseta z tonerem zawiera chip komunikujący się z drukarką oraz uszczelki, które zapobiegają rozsypywaniu się proszku. Te wszystkie elementy razem zapewniają trwałość, wyrazistość i odporność wydruków na rozmazywanie. Dwa kluczowe elementy, który, które różnią toner od bębna, to pierwszy z nich przede wszystkim funkcje. Toner i bęben mają różne, choć wzajemnie uzupełniające się role. Toner jest nośnikiem, a bęben odpowiada za jego przeniesienie na papier. Oba te elementy są niezbędne do działania drukarki, ale czy to oznacza, że zawsze trzeba je wymieniać jednocześnie? Na szczęście nie. Drugi aspekt to częstotliwość wymiany. Toner zużywa się szybciej, ponieważ jest wykorzystywany przy każdym wydruku, co oznacza, że trzeba go wymieniać częściej. Bęben natomiast ma dłuższą żywotność, zwykle wystarczającą na kilka tysięcy stron, zanim konieczna będzie jego wymiana. Warto wiedzieć, że ta zasada dotyczy przede wszystkim drukarek, w których toner i bęben są osobnymi komponentami.
Zatem kiedy potrzebujecie nowego tonera, a kiedy bębna? Wasza drukarka zazwyczaj sygnalizuje, że potrzebny jest nowy wkład, na przykład poprzez komunikaty na ekranie lub migające diody na drukarce. Wiele producentów drukarek oferuje również dedykowane aplikacje, które pomagają monitorować stan wkładów. Jednak najprostszym sygnałem, że pora coś wymienić, będzie po prostu jakość wydruków. Jeżeli potrzebujecie nowego tonera, to prawdopodobnie zauważycie blade lub niewyraźne wydruki albo przerywane drukowanie lub nierówne wydruki. Możecie potrzebować nowego bębna, jeśli na wydrukach, na wydrukach widoczne są smugi, kropki lub inne defekty, albo jakość jest nierówna, a wydruki mają pasy lub przerwy. Niektóre drukarki, szczególnie domowe i biurowe modele od H P K, Canona czy Samsunga, mają zintegrowane bębny i tonery, co ułatwia wymianę. Czyli kupujecie je razem, więc nie musicie się martwić wyborem każdego z osobna. Natomiast w drukarkach Brother, gdzie toner i bęben są osobno, trzeba pamiętać, że po kilku wymianach tonera może być także potrzebna wymiana bębna. Na przykład w modelu Brother H L jedenaście dziesięć E toner wystarcza na około tysiąca stron, a bęben dziesięć tysięcy. To znaczy, że wymiana bębna będzie prawdopodobnie potrzebna dopiero jakoś przy dziesiątym tonerze. Jak zatem kupić odpowiedni toner lub bęben? Wybór odpowiedniego wkładu może wydawać się skomplikowany, dlatego zwracajcie uwagę na nazwy i oznaczenia produktów. Na przykład na stronie naszego sklepu internetowego, czyli w w w kropka d r tusz kropka p l, zawsze znajdziecie dokładne informacje, czy dany produkt to toner, bęben, czy może zestaw toner plus bęben. Dla drukarek Brother oznaczenia są proste. Tonery mają symbol T N, a bębny D R, a taki system stosowany jest także dla oryginalnych produktów. Warto pamiętać, że wkłady dostępne są w różnych wariantach, różniących się wydajnością i kompatybilnością z poszczególnymi modelami drukarek. Dlatego przed zakupem zawsze upewnijcie się, że wybrany produkt odpowiada Waszemu modelowi drukarki, wydajności i potrzebom. Mam nadzieję, że teraz wiecie już, dlaczego wymiana elementów takich jak bęben i toner w drukarce laserowej jest kluczowa dla jakości wydruków. Oba pełnią istotne role w procesie drukowania i ich prawidłowe funkcjonowanie wpływa na ostateczny efekt. Bęben odpowiada, odpowiada za przenoszenie tonera na papier, co pozwala uzyskać wyraźny, precyzyjny obraz. W drukarkach laserowych, szczególnie marki Brother, bęben to osobny element, który można wymienić niezależnie, gdy zaczynają się pojawiać oznaki zużycia takie jak smugi lub plamy na wydrukach. Toner natomiast to drobny proszek, który tworzy rzeczywisty obraz na papierze. Zużywa się szybciej niż bęben, dlatego wymaga częstszej wymiany, by zapewnić, że Wasze wydruki pozostaną zawsze ostre, wyraźne i intensywne. Na dzisiaj to już wszystko. Po więcej takich materiałów zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie po sobie łapkę w górę. Wbijajcie również na nasze pozostałe media społecznościowe. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!